Przed nami wielkie przyspieszenie, przed nami gęsty tygrysi las, miesiąc luty za pasem, a on przyniesie więcej paliwa dla ognia, bo cały potężny las tygrysiego drewna, także czeka nas wielkie przyspieszenie, akceleracja i też poprawa w pogodzie, no bo te wielkie drzewa mają szansę wodę wszechobecną ostatnio wypić i troszeczkę osuszyć nam otoczenie. Zapraszam na prognozę lutową. Lajkujcie, subskrybujcie i wspierajcie kanał Zdrojowa TV. Witam serdecznie, Michał Łysek, Zdrojowa TV. Nagranie na nowy miesiąc. Miesiąc już w roku zająca, w roku kota królika, lecz pod panowaniem tygrysa. I jak macie pewnie już przeczucie, czy świadomość taka się pojawi zaraz za chwilę po mojej wypowiedzi, będzie to wielkie przypomnienie, wielkie korepetycje, repetycje, reminiscencje z roku, który się skończył, no bo skończył się, kończy się rok tygrysa i zaczyna się nowy rok zająca, królika, kota, jak niektórzy mówią, czarnego kota. Natomiast ten miesiąc, który się rozpoczyna, luty, dwa razy yang drzewo, bo i w niebiańskim pniu, i sam tygrys w sobie jest nosicielem drzewa yang, także to będzie tygrys stuprocentowy i on na pewno da się tutaj nam wszystkim zapamiętać w sposób szczególny i mocny. Powiedziałbym, podsumuje i zaakcentuje rok, któremu patronował, który się właśnie kończy. Także możemy się wszyscy poczuć jak na przewijaniu, na odtwarzaniu tego wszystkiego, co się wydarzyło i wydarzało w przyspieszonym tempie. Taki wideoklip na podglądzie dość szybki w miesiąc, streszczenie, podsumowanie roku, który się kończy. Natomiast no, już będzie bardzo wyczuwalna przemiana dotycząca energetyki, bo następny w kolejce przecież jest kto? Słuchajcie, no przecież jest nasz zając i przełamującym twardość tego czasu akcentem będzie na pewno tutaj akcent miłosny, można powiedzieć, że element tutaj kobiecy, Wenus, Afrodyty, miłość, walentynki, 4 lutego, święto zakochanych Liczun też w Chinach. Trochę nam tą jeszcze oziębłą ostrość tygrysa osłodzą.
Słuchajcie, chciałbym powiedzieć też już na nowy rok ważną rzecz i zaakcentować. Siła, jeśli chodzi o energię, zamieni się w szybkość. Jeśli chodzi o manifestacje energetyczne, to moc, siła, ona się transformuje w prędkość, w szybkość. Także pod tym względem zajdzie znaczna zmiana. Trzeba powiedzieć o tym, że ten czas noworoczny tak naprawdę otworzy się dopiero w marcu, bo po tym tygrysim lutowym podsumowaniu jeszcze będziemy musieli chwilę poczekać, żeby sobie w marcu dopiero odpocząć i w marcu wejdzie nam już stuprocentowy zając. Stuprocentowy. Także zacznie się w marcu bardzo hormonalny czas, natomiast jeszcze do marca będziemy się musieli troszeczkę powspominać i poczuć na starych zasadach. Takie jakie były te zasady, czyli ostre, mocne, militarne, <clears throat> no drapieżne też, słuchajcie. Także byle do marca. Tu przypominam, że energetycznie zmieni się sytuacja nam w ten sposób, że z mocy siły wydarzeń transformuje się w to w prędkość, w szybkość wydarzeń. Możemy się spodziewać natomiast bardzo inteligentnych, choć emocjonalnych, to wyważonych wyjść z sytuacji dyplomatycznych, lekkich, żeby ominąć wszelkie pułapki niebezpieczeństwa. Przypominam, że królik ryje mocno zając w ziemi, kopie nory, czyli osłabia jej stabilność, będzie dochodziło do wypadków z ziemią dotyczących żywiołu ziemia, czyli trzęsień ziemi w nowym roku. Możemy się spodziewać też, że właśnie od marca, pomimo tego, że wiosna wkroczy, pojawią się już pierwsze zwiastuny problemów z gospodarką. Spowolnienie ekonomiczne będzie przynajmniej dla tych, którzy się ekonomią zajmują, którzy ją rozumieją, będzie oczywiste i w miarę upływu czasu z jesienią głośna narracja na ten temat pojawi się w przestrzeni publicznej. Natomiast ludzie będą woleli się zająć rzeczami lekkimi, miłymi, przyjemnymi, rozkoszować się życiem, miłością, rozrywką. I też sfera obyczajowa będzie przykuwać ich uwagę. Natomiast Dużo ważniejszym aspektem tego czasu nadchodzącego jest to, że nauka, także wiedza będzie miała zielone światło, aby poszerzać horyzonty, aby się kształcić, aby też znajdywać nowego rodzaju rozwiązania, pomysły, urządzenia, wynalazki. To wszystko ma możliwość zaistnieć w tym dobrym dla nauki czasie. No i co jest najważniejsze, jeśli chodzi o w ogóle marzec, jak patrzymy nie tylko na rok, ale ten miesiąc, który po tym lutym musimy przeczekać po prostu i do marca, to mamy tą starą bardzo przepowiednię dotyczącą Chin, takiego jakby chińskiego Nostradamusa, gdzie ten czarny zając jest w treści tej przepowiedni, że coś takiego się zdarzy, co spowoduje długotrwałą, na około 30 lat sytuację, ale to dotyczy właśnie Azji, dotyczy bardziej państwa środka, dotyczy bardziej Chin. Co to będzie? Czy to będzie wejście Chin w konflikt, otwarcie mniej lub bardziej, choć rok sprzyja ukryciu, działaniu podstępem, sprytem, w spisku i w sposób ukryty, pod ziemią i po cichu, czy w sposób bardziej jawny, tego jeszcze nie wiemy, ale będziemy mogli się jakby przekonać o tym już na przejściu właśnie miesiąca marca i kwietnia. Możemy się spodziewać, że ten rok nam się otworzy z pełnym swoim spektrum dopiero właśnie po lutym, a luty cały czas to będą jeszcze te reminiscencje, te wspomnienia po tygrysie. Co muszę jeszcze powiedzieć z takich technicznych rzeczy? W najbliższych dniach ruszą filmy też dotyczące Pramen. W czerwcu wybraliśmy ten czas odpowiednio też, to jest najlepszy moment w roku, jeśli chodzi o optymizm naturalny i energetykę ognia. W czerwcu, początkiem czerwca festiwal Pramen w Bolęcinie, wśród przyrody, na takiej trawie yin, jakiej może uwielbiać, jaką może lubić i w jakiej może czuć się dobrze zając. No i tam wszelkiego rodzaju wiedza i nauka i sztuka też w energetyce roku. Natomiast na razie będziemy jeszcze w miesiącu lutym i cierpliwie czekać będziemy sobie do marca.
żeby jeden jegomość drugiemu przekazał pałeczkę i żebyśmy mogli się poczuć jak najbardziej tu w tym różowym zajączku, a pożegnać tego drapieżnego tygrysa. Co jeszcze chciałbym dodać na teraz? Aha, no też jest ważny aspekt tutaj nowego roku, to jest rok na związki. Nawet jeśli to nie jest moment dla kogoś na już, czyli jeszcze nie ma takich podstaw ku temu, żeby ten związek zakładać, finalizować, legalizować, zawierać małżeństwo, iść do ołtarza, no to to jest najlepszy rok, żeby taką sytuację sobie na przyszłość przygotować. Bo to będzie sprzyjało też i tego wszystkim w nowym roku życzę, żeby sobie życie poukładali w ramach słabnącej ósemki, a dziewiątki takie możliwości się bardzo otwierają, a zwłaszcza w tym bardzo stadnym, króliczym towarzystwie, też płodnym i namiętnym. Także byle do marca, a potem wybuch hormonów i zanurzymy się po samą szyję, po uszy, a nawet pełne zanurzenie będziemy mieć w energetyce już królika, zająca, wodnego, czy też czarnego, jak kto woli. Zapraszam na filmy dotyczące pramen, zapraszam na sam pramen. Pozdrawiam wszystkich. Jeszcze raz życzę udanego, szczęśliwego i zdrowego nowego roku. Święto Zakochanych 4 lutego już w Azji, a 14 lutego na zachodzie, w tej cywilizacji zachodniej. To też jest dobry moment, żeby się tym właśnie zajmować, czyli miłością, randkowaniem i czułością. Także wchodźcie w ten nowy rok przeczekującego tygrysa na wibracji już zająca, czyli wibracji miłości. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć.